Grają albo tu, albo tam, albo tu i tam. Strusie mu się w pas kłaniają, małpy na gitarach grają.
Ostatnio lodowisko jest u nas bardzo oblegane. Przychodzi dziennie w dzień powszedni około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu osób, a w niedzielę i święta ponad sto dwadzieścia. Jest dużo młodzieży, są różne zaloty między dziewczętami i chłopcami, więc myślę, że jest bardzo fajne to miejsce właśnie i jest coś nowego. Lodowisko w Rawie cieszy się dużym powodzeniem i jest duże zgromadzenie osób, więc myślę, że zawsze można znaleźć tą drugą połówkę.
Mieszka sobie w bambusowej chatce, albo sam po wielkiej dżungli pan. Strusie mu się w pas kłaniają, małpy na gitarach grają. Albo tu, albo tam, albo tu i tam.
Dzisiaj w Walentynki na lodowisku mamy program przygotowany razem z radiem R S C i z, ze, z młodzieżą ze szkół rawskich, z pod-, szkół podstawowych i gimnazjum. Będą to występy poszczególnych grup. Będzie też gwiazd-, gwiazda wie-, wieczoru Moni-, Dominika Dawidowicz. Będą również przewidziane liczne konkursy i atrakcje. W konkursach będą bardzo fajne nagrody do wygrania, między innymi vouchery do pizzy da Grasso, do naszej kawiarni Adriano. Będą też upominki w postaci kubków z serduszkami. Będą też nagrody w postaci wejść na spa, także wiele atrakcyjnych nagród i wiele konkursów i oprócz tego cały czas taniec na lodowisku.
A podczas tego tańca łatwo jest y, wpaść w ramiona drugiej osoby?
No myślę, że jak najbardziej. Wtedy jeżeli się poślizgniemy na lodzie, to d-, mężczyzna zawsze służy pomocą i wtedy może się zacząć gorący romans.